Przekłuwamy ucho systemem Studex 75 i igłą. Wybieramy kolczyk. Następnie przemywamy miejsce przekłucia, zaznaczamy kropkę. Ponowna dezynfekcja. Wybieramy kolczyk z certyfikowanej stali chirurgicznej 316L, długość 9,9 mm, grubość 0,9 mm. W systemie występują trzy długości kolczyków. Przekłuwamy pod kątem 90 stopni. Aparat jest bezgłośny. Przekłucie przebiega błyskawicznie. Podczas przekłucia ucho nigdy nie krwawi, bo kolczyk wypełnia całą powierzchnię przekłucia. System przekłuwamy szybko, prosto, bezpiecznie i niemal bezgłośnie. Świetnie sprawdzi się u dzieci oraz osób, które boją się bólu i igieł oraz w przypadku pierwszego przekłucia uszu. Dezynfekuję ucho gazikiem z 70% alkoholem. Następnie zaznaczam miejsce przekłucia za pomocą sterylnej wykałaczki zanurzonej w gencjanie. Za pomocą igły przekłuwam chrząstkę ucha pod kątem prostym. Wyjmuję igłę, w tkance zostaje wenflon. Wkładam kolczyk, wyjmuję wenflon, zakręcam kulkę. W razie wystąpienia krwawienia tamuję krew za pomocą sterylnych gazików. Igłą przekłuwam precyzyjnie, sterylnie i bezgłośnie. Igła daje możliwość piercingu niemal każdej części ciała.